Kacper spytał, możesz nagrać coś o C L S W dwieście dziewiętnaście w budżecie tak do czterdziestu klocków? Jaki silnik? Odpisałem, że jasne, więc lecimy. C L S W dwieście dziewiętnaście to klasa W dwieście jedenaście w lepszym garniaku, ale to nie jest fura jeden do jeden. Na tę chwilę jest około stu trzydziestu sztuk, ale jak wbijemy budżet czterdzieści klocków, to ilość spada do około pięćdziesięciu. W tym budżecie masz praktycznie same fury, które mają ponad trzysta tysiaków nalatane, nawet jeśli na liczniku jest magiczne dwieście siedemdziesiąt tysiaków. Silnik to w dziewięćdziesięciu procentach trzy i pół w benzynie M P I dwieście siedemdziesiąt dwa kunia lub dwieście dziewięćdziesiąt dwa kunia C G I, ale ten jest już z bezpośrednim wtryskiem. Są też trzysta dwadzieścia C D I w dieslu dwieście dwadzieścia cztery kunia. Jedyne dwie sztuki to pięćset z V osiem, ale o V osiem w tym budżecie możesz zapomnieć. No chyba że będzie to jakiś totalny fart. Celuj w V sześć dwieście siedemdziesiąt dwa kunia, bo ma M P I i wsadzisz tam gaziutek. Lub tego diesla dwa dwa cztery konie. Ale czterdzieści klocków to budżet w niskim pułapie, bo C L S-y były droższe niż E-klasy i ciągle trzymają cenę, więc szukanie w tym budżecie poniżej czterech dyszek to proszenie się o kłopoty. Takich nawet nie oglądaj, bo z tym przebiegiem fura musiałaby kosztować minimum pięćdziesiąt klocków. Szukaj bez pneumatyki, jak chcesz taniej eksploatacji. Airmatic nie jest drogi w serwisie, ale w tym budżecie będzie już wymagać jeden do trzech klocków włożenia. Czy da się znaleźć C L S-a w budżecie czterdzieści koła? Tak. Ale to nie jest łatwa sprawa, pomimo że masz trochę ofert, więc cierpliwości, chłodnej głowy i czas. A jak myślisz o zakupie auta, to sprawdź mój poradnik. Dzięki niemu nie dasz się oszukać Mirasowi. Odrzucisz osiemdziesiąt procent lewych ogłoszeń, a auto na miejscu sprawdzisz jak profesjonalista. Link masz w opisie filmiku, w moim profilu lub przypięty w komentarzu.